Nikt nie podejrzewał, że zwykła sąsiedzka kłótnia zakończy się brutalnym morderstwem. W dwa tysiące jedenastym roku w miejscowości Wągrowiec w Wielkopolsce zaginęła dwudziestosześcioletnia Justyna Z. Była spokojną, cichą kobietą, mieszkała sama i utrzymywała się z pracy w lokalnym sklepie. Kiedy przestała pojawiać się w pracy, a telefon milczał, znajomi zgłosili jej zaginięcie. Policja zaczęła śledztwo i skupiła się na sąsiedzie, czterdziestoletnim Marku K. Oboje wcześniej wchodzili w drobne konflikty o hałas i porządek na klatce schodowej. Początkowo mężczyzna nie wzbudzał podejrzeń, ale funkcjonariusze zauważyli, że dzień po zaginięciu kobiety dokładnie sprzątał piwnicę i wynosił ciężkie worki. Po przeszukaniu piwnicy odkryto ślady krwi, a następnie w pobliskim lesie zakopane ciało Justyny. Sekcja zwłok wykazała, że została pobita tępym narzędziem, a potem uduszona. Marek K. został aresztowany i przyznał się do winy. Motywem miał być nagły wybuch złości po kolejnej kłótni. Sąd skazał go na dwadzieścia pięć lat pozbawienia wolności. Po więcej historii wejdź na mój profil.